Święto Yule. To jest święto mm, takie typowo wicańskie, troszeczkę przypominające naszą Wigilię, ale to nie jest to, bo o co zupełnie innego chodzi w tym święcie. Jest to naprawdę takie święto życia, czas takiej najpotężniejszej magii, e, gdzie światło wygrało z mrokiem. Według religii wicańskiej tu chodzi o to, że matka, bogini matka życia pokonała rogatego Boga złego i nastała ta jasność, nastała ta świetlistość. Jest to, mówię, fajny, fajny dzień, gdzie tym świętem i tymi rytuałami wykonywanymi podczas tego święta przyciągamy do naszych domów przede wszystkim pomyślność, szczęście i bogactwo. Kochani, są różne sposoby wykonywania rytuałów podczas tego wicańskiego święta. Ja, kochani, robię tak, że ubieram drzewo życia. To jest coś, to, to drzewo życia to jest tak jak nasza choinka, tak? Tylko że ja nie ubieram choinki, ubieram typowe takie drzewko życia, gdzie przede wszystkim na tym są owoce. To, co właśnie daje nam życie, to, co daje nam bogactwo, urodzaje. Nic, żadnych tam sztuczności, bombek, łańcuchów kolorowych i innych rzeczy. Są to jabłka, gruszki, morele suszone, no co tam się każdemu uda. Rozpalam przede wszystkim kominek, rozpalam bardzo dużo świec w domu i biesiadujemy, tak? Siedzimy z najbliższą rodziną, rozmawiamy, śmiejemy się, wyrzucamy tę ciemność, to, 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 to zło z naszego domu, a wprowadzamy miłość, szacunek do siebie, otwartość, no i przede wszystkim szczęście i pełną obfitość. Jest to bardzo cudowne, jest to cudowne święto, przy którym można robić przeróżne rytuały. Ja na przykład także proponuję, um, gdzie też to robię, zapalam tyle czerwonych świec, ile mam bliskich i gdzie mi na tych bliskich zależy na ich szczęściu. Rozstawiam je po całym domu. I po prostu one się palą, nie trzeba nic mówić, nie trzeba e, mówić intencji, po prostu każdą świeczkę nazwać imieniem swojej osoby bliskiej, przypisać ją. Więc zachęcam, kochani, do świętowania dzisiaj. Jest to naprawdę cudowne święto, a naprawdę może nam taki rytuał wykonany podczas niego yy, dużo nam pomóc. A tym bardziej, że ma się pojawić świata, gwiazda betlejemska na niebie, więc już podwójne szczęście, podwójna siła i podwójna moc. Jeżeli, kochani, będziecie mieli jeszcze jakieś pytania dotyczące rytuałów wykonywanych podczas tego święta, piszcie pod filmem w komentarzach, a ja na pewno się do Was odezwę.
Życzę Wam pięknego, cudownego dnia i udanej zabawy.